Porażka eliminuje nas z turnieju, a przecież rywal piekielnie mocny, Hiszpania. Gerard Moreno, Moreno i Marcos Llorente, płaskie zagranie, ach, z niepokojem Moreno obok bramki. Teraz Świderski do odegranie do Lewandowskiego, Klich strzela i niestety poprzeczką uderza. Moreno znów jest w pobliżu Llorente, dochodząca piłka, jak dzisiaj jest Gerard Moreno. Alvaro Morata, ale podaje wprost na nogę Zielińskiego. Mamy szansę, pierwsza decyzja Daniela Ors.
Ustawionym bardzo szeroko przy liniach bocznych.
Koke, wrzutka, jeszcze Rodri wbiega w pole karne. Ale teraz w ataku Hiszpanie, Dani Olmo i wbiegający tutaj Moreno jeszcze chyba zagrał od Lewandowski, jeszcze zablokowany tutaj przez Albę i Świderski z szansą na stronie Gerard Moreno, bardzo aktywny Koke, ale Moreno tam chciał.
Lewandowski. Po prawej.
Ile czasu doliczonego tymczasem Moreno w boczną systemem pięć trzy. E, uwaga, Gerard Moreno, piłka w bramce, spalony.
Tych sytuacji
Bramka, a więc bramka niestety. Jordi Alba, płaskie dośrodkowanie, Morata wysłuskał tę piłkę. Jóźwiak, jest Świderski, Świderski, piłka na lewej nodze, słupek, Lewandowski, strzelaj Robert, nie ma bramki. To powinno być jeden do jednego, pecha mamy jak Szwedzi. Te. Miękko za naszą linię obrony. Nie trafia w piłkę Rodri, nie sygnalizował tutaj nic sędzia. Do Llorente, Pedri, strzał obronienia, nie przerywa gry sędzia Morata, Szczęsny, eee, będzie rzut.
przewagi w polu karnym.
Rzutka niebezpiecznie, ale Alba niebezpiecznie, Morata Szczęsny, wybronił nam to Szczęsny, a podłuje Ferran Torres. No i rekordowa sytuacja, ale to za chwilę, na razie szansa. Lewandowski, gol! Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, pięćdziesiąta czwarta minuta, wyrównujemy Już uzyskał znak, że może tę piłkę Pedriego jeszcze w obrębie pola karnego.
Ej.
Oj, niebezpiecznie przewraca się Morata, nie było faulu, pokazuje Daniele Orsato z tych spotkań, dwóch goli, ale popatrzmy, Lewandowski do Frankowskiego, Frankowski w polu karnym, Lewandowski idzie tam na dół.
To gra.
Los Arabia, Marcos Llorente, o, Hiszpanie, rozdrażnienie, od razu przechodzą do ataku. I już Moreno tę piłkę stara się posłać tam przed naszą bramkę, już Morata, zatrzymaj Moreno, Gerard Moreno, słupek! Nie ma bramki!
Nie ma bramki!
jeden jeden! Llorente, Moreno w polu karnym, Marcos Llorente, Los Arabia i nie ma Wojciecha Szczęsnego. Jordi Alba w pole karne, wybi... Niebezpiecznie Fabian Ruiz, nasz, nasze szczęście za plecy Moraty, ale co my tutaj wyprawiamy? Piłkę ma Szczęsny. Uff.
Jej komunikat.
Koniec, zostajemy w grze, zostajemy na Mistrzostwach Europy. Remisujemy z Hiszpanią jeden do jednego.